Okazuje się, że nie wszystkie planety są tak kuliste jak Ziemia. Europejska Agencja Kosmiczna ogłosiła właśnie odkrycie z konstelacji Herkulesa. Odnaleziono tam bowiem planetę, która wygląda niczym piłka do gry w rugby. Planeta nosi nazwę WASP sto trzy b i wydaje się zniekształcać z powodu ogromnych sił pływowych wywieranych przez jej macierzystą gwiazdę. Część z Was może zdawać sobie sprawę z tego, że Ziemia ma unikalny kształt zwany geoidą, ponieważ jest nieco spłaszczona na biegunach. Podczas gdy sprawia to, że nasza planeta zdecydowanie odbiega od idealnej sfery, ta nowo odkryta planeta jest najbardziej zdeformowaną w historii obserwacji. Odkrycia dokonał teleskop kosmiczny E S A CHEOPS na podstawie danych zebranych przez teleskop Hubble'a i teleskop kosmiczny Spitzera. Badacze wykryli bardzo specyficzne sygnatury świetlne generowane przez planetę podczas jej przejścia między Ziemią a jej gwiazdą macierzystą. Wykorzystując te dane, astronomowie byli w stanie określić dokładną deformację pływową. Badacze mają teraz nadzieję, że przyszłe obserwacje niedawno wystrzelonego kosmicznego teleskopu Jamesa Webba dostarczą głębszego wglądu w dokładną naturę deformacji tej dziwnej planety.